A hotele Kakkos? Może jest jakaś fajna oferta? Pewnie, że jest. Zobacz tylko na ten hotel. KAKKOS Terra Blu na Krecie. Hotel, który przechodził modernizację na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty, oferując nowoczesne wnętrza łączące biel i drewno z przewagą beżowych odcieni. Przeznaczony wyłącznie dla dorosłych osób szesnaście plus. Stanowi idealne miejsce dla osób szukających rozrywki zaledwie trzy kilometry od tętniącego życiem centrum. Na terenie obiektu organizowane są wieczorne atrakcje takie jak muzyka na żywo czy imprezy z D J-em. Ponadto hotel zapewnia nowoczesne i komfortowe pokoje z widokiem na morze i prywatnym basenem. Warto podkreślić, że hotel posiada bezpłatny transfer na plażę Kakkos Bay z barem w ramach All Inclusive Plus. Najbliższy wylot już dwudziestego szóstego października z Katowic, siedem nocy osiem dni. Cena za osobę to dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt pięć złotych. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, koniecznie skontaktuj się ze mną, a po więcej takich ofert last minute obserwuj ten profil. Szczegóły dotyczące tej oferty dostępne również w naszych oddziałach stacjonarnych w Rybniku, Żorach oraz Jastrzębiu-Zdroju. Zapraszam.